Terminal w Świnoujściu buduje konsorcjum firm włoskich, francuskich i polskich, które znajdują się w grupie PBG. Właśnie do tej grupy należy firma Hydrobudowa, której problemy finansowe są znane i która w ostatnim czasie ograniczyła swoje prace na budowie terminalu w Świnoujściu.
Rzeczywiście prace, które prowadzi Hydrobudowa, nie mają takiej dynamiki, jak moglibyśmy się spodziewać. Te prace dzisiaj w zasadzie są pozorowane, ci ludzie nie są płaceni lub płaceni są w jakiejś części.
Jak zapewniał prezes polskiego LNG, jeśli dojdzie do procesu likwidacyjnego Hydrobudowy, będzie to stanowiło problem, jednak uda się go rozwiązać. Gorszym scenariuszem jest jednak sytuacja, w której zagrożone będzie również PBG.
My też dosyć aktywnie obserwujemy to, co będzie działo się z PBG. Problemy hydrobudowy są dla nas bardzo istotne i poważne, ale pamiętajmy o tym, że to jest tylko i wyłącznie podwykonawca na niewielkim zakresie robót. My obserwujemy, co się dzieje z PBG, bo jeśli sytuacja PBG miałaby się dramatycznie zmieniać w kierunku upadłości likwidacyjnej, to to jest oczywiście również zdarzenie gospodarcze, które będzie miało znaczący wpływ na realizację tego przedsięwzięcia.
Sytuacja w budowie gazoportu w Świnoujściu nie jest łatwa. Według prezesa opóźnienia, które występują, są niewielkie, ale jednak istnieją. Czy nie wpłynie to na jakość wykonania terminalu?
Instytucji, które dbają o jakość budowy terminala, jest bardzo wiele. To jesteśmy przede wszystkim my. My mamy swoje wewnętrzne służby, które akceptują projekty wykonawcze i cały proces projektowania tego terminalu. To jest nadzór inwestorski, który działa w naszym imieniu, firma Atkins. To jest również transportowy dozór techniczny. My nie dopuszczamy absolutnie żadnych kompromisów, jeśli chodzi o jakość.
Terminal ma gwarantować bezpieczeństwo energetyczne Polski i uniezależnić nasz kraj od dostaw gazu z Rosji. Budowa terminalu na skroplony gaz w Świnoujściu warta jest blisko 3 miliardy złotych. Inwestycja ma zakończyć się 30 czerwca 2014 roku.